Cześć, witam Was w następnym vlogu. No i od razu zabieram Was na nasze rodzinne wakacje na Koh Samui. Całą podróż na Koh Samui rozpoczęliśmy z Hua Hin. No i żeby tam się dostać, wynajęliśmy sobie transport zorganizowany, czyli pierwszą część pokonaliśmy busem. My wybraliśmy tą opcję VIP, ale to tylko dlatego, żeby mieć po prostu więcej miejsca, bo to była podróż prawie 9-godzinna. No i tą pierwszą część pokonaliśmy busem, a tą drugą już ferry. Cała ta podróż kosztowała nas 120 zł za osobę, już ze wszystkimi przyjazdami i z łódką. Koh Samui było ostatnią wyspą, więc po drodze zdążyliśmy zobaczyć, jak wygląda Koh Tao i Koh Phangan, bo to są wyspy, które są bardzo blisko siebie. No i zmęczeni, ale szczęśliwi dotarliśmy do celu.
Przelecieliśmy, przypłynęliśmy. I zobaczcie, z jakim widokiem mamy.
Weźcie się nacieszcie tym widokiem, już kręcicie wszystko.
Ja jestem vlogerką, ja mogę.
Ja pierdolę, no mi się nogi znowu trzęsą, ty gdzie my jesteśmy?
Ale widok, co?
Kupujemy, no co.
A jeszcze zachód.
Ile kosztuje?
Ty no, ale powiedzcie, nie chciałybyście tak mieszkać? Ja bym chciał. W sensie, no, robi ty, aż mi się w głowie zawróciło.
Ja. I słuchajcie, mamy tutaj jeszcze basenik.
Musimy zjeść.
No zobacz,
Ładnie, no, tu jest ładnie. Tylko czemu bo ten basen jest ciemny, czy z tą wodą coś jest nie tak? Nie, basen jest ciemny, okej.
Basen. No ale on też jest zielonkawy, tak właściwie mogliby go ogarnąć.
Jest, nie? Bo ta płytka, gdzie jest...
Mają. Tak, tu ona miała powinna być.
Widzicie? Jest płytka biała, a...
Nie marudzimy.
Biała nie jest. Nie no, to jest luksus. Jak to było w tym filmie? Tu jest jakby luksusowo. Kto to... To było z te... Nie wiem.
O czym ty mówisz?
Jest taki film. Idziemy w poszukiwaniu śniadania, bo oczywiście niczego nie sprawdzamy. Mamy słabą organizację na tej wycieczce i przyjechaliśmy tutaj, mamy obok siebie, a willę Wam pokażę, zrobię oddzielny odcinek na house tour. Pokażę Wam, jak to wygląda i zjechaliśmy sobie na dół już na plażę. No i wszystkie knajpy są od 11. Dlatego sobie chodzimy. Patrzcie, jaka woda. Woda jak na Bali jest akurat tutaj. Chodzimy, szukamy kawiarni. Zobaczymy, czy coś znajdziemy. Nie no, znaleźliśmy sobie tutaj kawiarnię, o tą. Zobaczcie, jak ślicznie wygląda. Jest od 11, jest 10:40, także akurat mamy 20 minut pływania w takich warunkach.
Przed śniadaniem. Bar tylko otworzy, to sobie pójdziemy do baru, zobaczycie, jakie są ceny. Na Koh Samui jest tanio. Bałam się, że to będzie taka turystyczna wyspa i będzie bardzo drogo, ale są miejsca, w których są normalnie takie ceny jak w całej Tajlandii i no, więc tutaj można przyjeżdżać na wakacje na spokojnie. Udało nam się dotrzeć na śniadanie i Patrycja już ma po 3 dniach dość tajskiego jedzenia, więc przyjechaliśmy <laughs> na tosty z jajkiem i awokado, kawę, ale z widokiem. A, bo to tak, dobra, oni mają tam przygotowane kajaczki chyba. Nie, oni mieli kajaki tu.
Nie, oni płyną kajakami na plażę i tam je zostawiają.
A, dobra.
Excuse me. The boat stop, you can go to the sun desk. You see the along the view.
Thank you.
Co on powiedział? Coś tam Sandesk, ale co
Że możemy wejść na samą górę, bo jak się teraz zatrzymamy, to będziemy mieć najfajniejszy widok.
Nie, nie, nie.
No i lecimy na pierwszą atrakcję. Schodzimy z naszej łódki i takimi małymi łódeczkami dopływamy do pierwszego punktu tej wycieczki. I będzie to na moje nieszczęście wspinaczka do punktu widokowego. Także zapraszam zobaczyć, po co ja się tam wspinałam.
Jest pięknie, cicho, duszno i gorąco, nie? Ale pięknie i cicho, ogólnie bardzo ładnie.
Ale jest ostro.
Nawet się cieszę, że nie wybraliśmy kajaków, tylko to takie opływanie łódkami i schodzenie na wyspy, bo słońce już mamy dość.
Widoki No na dzisiaj tak. Cała ekipa jest zmęczona chyba słońcem już trochę. Bo jest epicentrum pory suchej.
Ty, a idziemy tu w dół? Czy cofamy się tam i tam w dół, gdzie ludzie poszli?
Całe szczęście okazało się to tylko 15-minutową, delikatną wspinaczką, ale ten widok wynagradzał całe zmęczenie w tym upale. Na pierwszym przystanku mieliśmy tylko 45 minut czasu wolnego. Same pół godziny zajęło nam wchodzenie w górę i w dół na ten punkt widokowy, ale całe szczęście było warto. Odsiedzieliśmy chwilę na plaży, no i tu samą łódką, a w zasadzie łódeczką, którą przypłynęliśmy, odpływamy do nas na tą główną łódkę na lunch. Lunch oczywiście jest w cenie całej tej wycieczki.
Jeżeli nie podałam Wam ceny teraz, to podam ją na pewno na koniec filmu, za ile można sobie taką zorganizowaną wycieczkę całodniową kupić. No i na lunch curry, kurczak, ryż, warzywa, sajgonki i świeże owocki na deser. Super sprawa. To wszystko z widokiem na piękny krajobraz wysp, bo wycieczka głównie polega na tym, że możecie sobie opłynąć z przystankami 45 wysp w tym parku narodowym prosto z Koh Samui, Koh Phangan albo Koh Tao. Z Koh Samui się opłaca najbardziej, no a my dopływamy już do przystanku, na którym spędzimy najwięcej czasu.
Jesteśmy już na następnej wyspie i tutaj są trzy wycieczki. Jedna idzie w górę, ale tak ostro w górę. Później Wam pokażę, jak będę w wodzie, bo stąd nie widać. Druga, i to jest pół godziny bez przerwy cały czas w górę. Druga idzie na wycieczkę w jaskinię i to też jest 20 minut, już trzeba mieć specjalne buty, których ja nie mam. No a trzecia to są osoby, które chcą sobie posnorklingować, bo tu jest bardzo ładne miejsce. Podobno nie ma co się spodziewać jakichś niespodzianek, ale my zdecydowanie zostajemy <laughs> snorklingować. Patrzcie, to są miejsca do palenia. Już tutaj wiadomo, w Tajlandii to jest legalne. No i do palenia papierosów też. Tutaj mamy bar. Tam już są zbiórki. Powiem Wam, że plaża jest tak śliczna. Naprawdę warto. Jak dotąd bawimy się wszyscy świetnie. Zjedliśmy już posiłek pierwszy. Znaczy już w sumie nawet lunch, bo było i śniadanie. No i co? Spędzimy trochę czas
Nawet ten, złapać za ręce.
pod wodą.
Tak lubimy, bo wtedy się widzimy i te rybki pod nami.
Ale rybki były super.
No. Zawsze są super.
Chodzimy sobie po plaży.
Nasze nowe hobby, co kochanie? Znaczy już nawet nie takie nowe.
Nurkowanie.
No.
Ja już widać, że jestem po nurkowaniu, całe brwi mi <laughs> zlazły.
Ty wiecie co? Kochanie, dasz mi chwilę, ja tylko buty założę, bo to jest tak gorący piasek, a ja...
Ale jest... Biegnij. Porobiliśmy sobie tu z tyłu fotki właśnie przed chwilą. Plaża jest bajeczna, prawda? <laughs> Idziemy, a to już nie nasze. Witajcie fani z YouTube'a. <laughs> Gdzie idziesz? Okej. Idziemy do budki z pierwszą pomocą, bo mama sobie zbiła palec i jej tak spuchł. Ja proszę bardzo, zięć z teściową na pierwszej pomocy, opiekuńczy. Masz rękę. <laughs> Wszystko będzie w porządku, mama będzie żyć, ale jej ramiona nie wiem. Bąbelki są. Idziemy z Pysią zwiedzać.
Ej, a weź mi tylko ten portfel, dobra?
Portfel?
No, bo ja się zaraz chcę przekąpać, bo w sumie po tej wodzie jeszcze prysznic nie brałem.
Dobrze. Pysiaczek jak?
Patrycja jest nieśmiała. <laughs> To chodź tam. Tu jesteśmy w ogóle na terenie Parku Narodowego. Tutaj wam na dole napiszę nazwę i jest jeszcze kemping. Czy ja bym spała tutaj? Pewnie nie. <laughs> Ale tu jest taki widok. No teraz już mam telefon naładowany, to wiesz.
Nie w ogóle jellyfish chyba dopadła, wiesz?
To mogę... Ty poparzyło cię?
Na stopie, zobacz, ale delikatnie.
Pokaż.
Nie boli mnie to. W sensie na początku trochę, a teraz...
A ty, ale masz takie czerwone ślady. Ale to jest biały piasek.
Jak to?
Pięknie jest.
Gdzie mam jeszcze takie ślady?
Tu, nie, na stopie masz taki czerwony ślad.
A, no bo się <laughs> przestraszyłem, że mam ich więcej.
Nie, nie, ja o stopie mówię. <laughs> Jest spoko.
No tutaj tak. Wiesz, no tropiki
Pokaż tu stópkę. Dangerous. <laughs>
są specyficzne, wiecie.
Patrzcie, Dorota ma time of <laughs> life.
Trzeba mieć na nie techniki. <laughs> Słuchaj, nie, ale w ogóle warto było przyjechać. Snorkeling, no tak szczerze 6 na 10, ale te 6 to dalej jest super, wiecie, no bo w sensie jakby woda była delikatnie bardziej przejrzysta i tak była, no widoczność właśnie na takim,
Fajnie, że jesteśmy z ekipą, więc też się dobrze bawimy. Ale zobaczcie, na jakim tle on jest.
widoczność na poziomie 7 na 10, 7,5 i też nie było, nie, jakby, no widać było, że kiedyś było wiele więcej całej tej rafy, ale i tak, no tak, właśnie o to chodzi, ja tak myślałem, że tak będzie, ale w dalszym ciągu, no widoki warte zapamiętania, więc, no bo to dalej snorkeling.
No. Ale bardziej bym się cieszyła, jakby nas wyrzucili gdzieś, nie? Na ten snorkeling. Czekaj. No, zobaczcie, jak wygląda wyspa od strony plaży. Tutaj część ekipy się rozdzieliła, my poszliśmy na snorkeling, a oni poszli aż tam wysoko na punkt widokowy. No, jestem leniuszek. Ja bym nie chciała, to jeszcze w 45 minut weszli i zeszli, więc to nie na moje
Prawda, jeszcze to zejście nam fajnie
siły i nie na moją kondycję.
tam na
Idealny. Przejrzystość maksymalna.
Ale jak właśnie wpływasz tam dalej, już nie jest aż tak właśnie jak tutaj.
Ale tam dalej, tak, no, wiesz co, dużo jest ruchu w tej wodzie i piasek tam się rusza, tam dalej, bo tu łódeczki,
Wiesz co? Ten piasek jest też taki, jakby to określić, w sensie jest taki, że jak nim poruszysz, to on wszystko zamazuje.
on pod... tak. I tam taka widoczność, ale wiesz co, te łódki też pływają, co się cały czas wszystko rusza.
Krótki piasek jest
Ale no wyspa tutaj w tym parku przepiękna.
drobny, o, ty, drobny piasek.
Drobniutki taki, mięciutki taki, no lekki.
No drobniutki, brakowało mi. Ale wiecie, rafa koralowa wszędzie, jakby samo.
Tak. O, tu jest, proszę, zobaczcie, takimi łódeczkami. O, będę musiała rozjaśnić, bo słońce zaszło. Takimi łódeczkami przypływają do nas, po nas na statek, a tamten statek to jest ten.
Spójrz, kochanie, jak się plaża oddzieliła, słońce się pojawia.
O, tu już słońce, zobaczcie, tam gdzie jest dużo ludzi, zaraz sobie tam podejdziemy. Jest punkt do snorklingowania. No tak jak Konrad wcześniej mówił. Widzieliśmy ładniejsze, ale też warto.
No, tak jak mówiłam, kolor wody bajeczny, woda cieplutka, słońce grzeje. Ja to bym mogła cały dzień na takich plażach siedzieć. Dla mnie to są największe atrakcje. Snorkeling i takie plaże właśnie. Nie, nie do znudzenia dla mnie.
Typowa syreniara.
Tak.
Wiesz. <laughs>
O, mama ostrożnie tupta, żeby <laughs> nie skaleczyć czego więcej.
Masz, kochanie. No, zrobiłem sobie kurs na ratownika.
Pięknie, dobrze wyglądasz. Ratownika. Masz i mój kurs na ratownika.
Nie, ty jesteś zastępcą ratownika.
Weź przejmij.
Patrzcie. Nie, wiesz co, do czapki. Do czapki, żeby ci fitowało. Zobacz, masz daszek jak ten. Zobaczysz na nagraniu.
Oceniajcie w komentarzu od 1 do 10.
Tak całkiem serio. Jest fit. Whole fit lit.
Jak dobry fit to jest.
It cost me nada. <laughs> Zobaczcie.
Ty, ale dobra, to ja tylko zapnę, bo się zapocę.
Nie no, serio, jesteś dzisiaj G.
Ty, fajna ta czapeczka. Zamówiłam z Shein jakąś dyszkę. Bardzo fajnie się sprawdza.
<laughs> Ale no.
Okulary też nie były droższe <laughs> pewnie.
Bo naprawdę, słuchajcie, jak jesteście w Tajlandii, tak marzec, kwiecień, musicie mieć jakieś okrycie na głowie, bo zdechniecie.
No.
<laughs>
Jest ostro.
Jest ostro, naprawdę jest ostro. O.
A ja się z Wami żegnam. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Dziękuję za każdą subskrypcję zostawioną na tym kanale. Jeżeli macie ochotę, a jeszcze tego nie zrobiliście, to możecie zostawić mi swoją subskrypcję. No i co? Widzimy się z następnej wyspy w następnym vlogu. Dzięki.